Pseudonimy polskich gangsterów są dziś powszechnie rozpoznawalne, ale mało kto zna ich prawdziwe pochodzenie. Masa, Kiełbasa, Parasol czy Pershing – te ksywki weszły do historii przestępczości zorganizowanej w Polsce. Ale co naprawdę się za nimi kryje? Pseudonim Jarosława S. Masy nie wziął się z przypadku. Od zawsze bardziej interesowała go masa ciała niż atletyczna sylwetka. Na archiwalnych zdjęciach widać, że w przeciwieństwie do wielu chłopaków zafascynowanych siłownią, Masa stawiał raczej na siłę i potęgę fizyczną niż na tak zwany sześciopak. Jak sam wielokrotnie wspominał, dużo ćwiczył, ale równie mocno lubił dobrze zjeść. Jego grille w domu w Komorowie były legendarne, a stoły uginały się od jedzenia. W wielu przypadkach pseudonimy takie jak Kiełbasa czy Parasol wywodzą się bezpośrednio z nazwisk i nie mają głębszego znaczenia. Były łatwe do zapamiętania i szybko przylgnęły do swoich właścicieli. Pseudonim Andrzeja Kolikowskiego Pershing nie ma jednej oficjalnej wersji pochodzenia. Według jednej z teorii został tak nazwany ze względu na szybkość i zdecydowanie w działaniu, niczym rakieta. Boss grupy ożarowskiej był postawnym, silnym mężczyzną z przeszłością zapaśniczą, choć większe sukcesy odnosił grając w piłkę nożną w lokalnym klubie Ożarowianka. Inna wersja głosi, że pseudonim wziął się od jego zdolności do błyskawicznego bogacenia się. Krąży w ręku złoty pieniądz, jak mawiano. Mało kto dziś pamięta, że zanim Kolikowskiego zaczęto nazywać Pershingiem, nosił przydomek Kasina. Uwielbiał hazard, potrafił przegrać fortunę, ale równie szybko ją odzyskiwał.